Siema, cześć i czołem. Dzisiaj mam dla Was kolejną terenówkę, tym razem ze stajni Nike, czyli Wildhorse siedem. No nie jest to pierwsza terenówka od Nike, bo miałem okazję biegać już jakiś czas temu w wersji szóstej, czyli poprzedniej tego buta. Zmian jest niewiele, ale jednak są. Natomiast to, co najistotniejsze, no to chciałem się z Wami podzielić swoimi wrażeniami na temat tego modelu, co mi się podobało, co mi się nie podobało, bo podobnie jak w przypadku wersji szóstej uważam, że to jest jeden z bardziej niedocenianych butów trailowych dostępnych na rynku. Oczywiście zanim zacznę, to muszę wspomnieć o tym, że to, co dzisiaj powiem, to tylko i wyłącznie moja własna subiektywna opinia, nikt nie ma na nią żadnego wpływu, tak więc to, co powiem, to będzie szczera, najprawdziwsza prawda. Ale jeżeli chodzi o plusy, to taką pierwszą rzecz, która od razu rzuciła mi się w odczuciach związana z tym butem, która była dla mnie na plus, to jest generalnie komfort całościowy. W sensie chodzi mi tutaj o to, że to jest but, do którego jak stopę się wkłada, znaczy jak ja wkładałem, to od razu czułem, że no my się dogadamy, nie? Że to nie jest but, którym coś mi od razu mogło przeszkadzać, albo że dopasowanie nie było dobre. No, pierwsza rzecz to jest na pewno właśnie to dopasowanie, bo to nie jest szeroki but. To od razu muszę o tym wspomnieć, od tego zacząć. To nie jest but na szeroką stopę. Jeżeli ktoś ma szerszy profil stopy, no to raczej nie powinien wybierać Wildhorse'a, mimo że słyszałem opinię, że jednak tego miejsca daje więcej, zwłaszcza z przodu przy palcach. Ja osobiście uważam, że nie. On jest mocno dopasowany, to wynika z dwóch rzeczy. Pierwszą rzeczą jest ta klatka, która tworzy się jakby z samej cholewki po zewnętrznej stronie. Ona w połączeniu ze sznurówkami w momencie, kiedy dowiązywałem tego buta, no daje takie wrażenie mocnego spięcia. Faktycznie trochę się czułem jak w klatce w tym bucie. Mnie to osobiście nie przeszkadzało, bo ja lubię dopasowane buty, zwłaszcza na śródstopiu, no i tutaj to dostawałem. A drugą rzeczą, która za to odpowiadała, był zintegrowany język, czyli coś, o co ja zawsze walczę w butach trailowych, generalnie w butach biegowych. Ja to bardzo lubię, bo to sprawia, że mam większą kontrolę nad butem i but jest po prostu lepiej dopasowany. No i w przypadku Wildhorse'a w wersji siódmej, podobnie zresztą jak w wersji szóstej, to otrzymywałem. Przy palcach nie ma większej różnicy, on generalnie tam nie ma za dużo miejsca, więc tak jak wspominałem, jak ktoś szuka czegoś, co da możliwość popracowania palcom wewnątrz, to raczej nie Nike. Dodatkowym elementem, który może sugerować, że to nie będzie szeroki but, jest to ścięcie tutaj po zewnętrznej stronie, bo ono faktycznie w wielu modelach Nike jest tam takie no, no mocno zaostrzone, nie wiem jak to nazwać, generalnie nie ma tam dużej przestrzeni. Nike wycina po prostu buty po tej zewnętrznej stronie, przez co te palce faktycznie dają wrażenie takich mocno ściśniętych. Tu oczywiście nie ma tak, że tam jest bardzo ciasno w tym bucie. No nie, no spokojnie, tu maraton spokojnie można w tym przebiec i tak jak stopa opuchnie, to raczej nie powinno miejsca brakować. Niemniej jednak, no tak jak wspominałem, To jest but na moją stopę, czyli na wąską stopę. Dla szerszych osób myślę, że niekoniecznie. Jeszcze będąc przy dopasowaniu, yy, wspomnę tutaj o zapiętku, bo jak sami spojrzycie, no on nie jest zbyt sztywny ten zapiętek. No generalnie można go łatwo wygiąć. W środku mamy takie dwie gąbeczki, które mają nam sprawić, że stopa będzie jeszcze lepiej trzymana i faktycznie ja miałem takie odczucia, nie? W momencie włożenia i potem biegania w tym bucie nie miałem wrażenia, że ta stopa chce mi wypaść, że jest za płytki ten but na przykład, albo że w drugą stronę, że jest za głęboki. No generalnie jakby trzymanie całego zapiętka było bardzo fajne, miłe i przyjemne. Nie czułem żadnych otarć, żadnych takich przesunięć. No generalnie no nie będę tutaj jakby wymieniał dodatkowych informacji. To trzymał bardzo dobrze, mimo że tak jak wspominałem, wydaje się dosyć miękki. Drugim plusem, który prawdopodobnie dla wielu osób będzie się wydawał dziwny, zwłaszcza wypowiadany przeze mnie, to jest taka przyjemna miękkość pianki. I on będzie dziwny dlatego, bo osoby, które oglądają recenzję, wiedzą, że ja nie lubię miękkich butów. I od razu y, wyprostuję, to nie jest miękki but, w sensie to nie jest duża amortyzacja, to jest raczej poziom tych średnich amortyzacji e, dla nie za bardzo ciężkich osób i też nie na bardzo długie bieganie, więc jakby to sobie też tutaj musimy wyjaśnić. Aczkolwiek faktycznie biegając w tym bucie ma się wrażenie, że pianka sprawia może nie tyle, że stopa się w niej zapada, co trochę tak sprężynuje. W momencie dociśnięcia przez ciężar naszego ciała daje takie lekkie odbicie, taki nawet nie powiedziałbym, że to jest dynamiczny but, ale taki, no taki sprężynujący. I to jest, powiem szczerze, przyjemne. Ja generalnie głównie zabierałem go w góry na jakieś takie spokojne wycieczki biegowe, nie biegałem w tym bucie za szybko, więc y, ciężko mi też określić y, faktycznie poziom tej dynamiki. Pewnie jak będziemy chcieli, to da się w tym szybciej pobiec, ale pod kątem takiego patrzenia na komfort, na y, odczucia właśnie tej miękkości, to, to było przyjemnie, nie? Powiem szczerze, to, to był dla mnie plus. Ja się czułem w tym bucie dobrze, bo nie było bardzo sztywno, ale też to nie, tak jak mówiłem, nie było na tyle miękko, żebym się po prostu w tym bucie zapadał. Co jeszcze istotne w przypadku tej pianki, a może nawet samej podeszwy, to fakt, że w środku mamy zatopioną taką płytkę antyprzebiciową i faktycznie ona trochę działa, znaczy trochę, no nawet bardzo trochę. W sensie takim, że w momencie, kiedy faktycznie nadepnąłem na jakiś ostry, wystający element, jakiś kamień, korzeń, no coś, co w innych butach mogłoby mi się w tą stopę wbić, tu akurat się nie wbijało. Oczywiście, no im szybciej biegłem, a zdarzało mi się, zwłaszcza na zbiegach, tym to odczucie tego wbijania było większe, no bo to jest czysta fizyka, no niektórych rzeczy nie da się oszukać, tam nie ma, to nie jest jakiś sztywny materiał, sztywna płytka, która tytanowa, nie wiem, która będzie mocno zabezpieczać, no nie, to jest raczej jakieś tworzywo sztuczne, ale jest i to też można uznać jako plus, bo faktycznie to działa. Trzeci plusik, który później będzie minusem, ale o tym za chwilę. Zostańmy przy plusie, to jest trzymanie na suchej nawierzchni, bo nie mamy tutaj zbyt wysokiego klocka, on jest generalnie jak na buta terenowego dosyć niski, ale nie na tyle niski, żeby się w ten teren nam nie wrzynał, więc to jest taka Nie powiem, że to jest półterenówka pokroju na przykład Pegasusa Trail cztery, bo, bo nie jest, to jest jednak model wyżej, więc spokojnie można w nim pobiegać w górach, ale raczej z przeznaczeniem na suche i może bardziej utwardzone nawierzchnie. No bo jak jest błoto, duże błoto, no to wtedy ten klocek za bardzo też nie ma w co, jak, jak się wgryzać w ten teren, no bo jak sami widzicie, nie jest on tutaj zbyt wysoki, więc też na bardzo błotniste tereny nie do końca się nadaje. Natomiast jeżeli chodzi o minusy, to takim największym minusem, jeżeli chodzi o Wildhorse'a siedem, była dla mnie konstrukcja cholewki z przedniej części, w miejscu, gdzie dochodzi do zgięcia tego buta. Dokładnie tutaj, to co Wam teraz tu pokazuję. I już mówię, dlaczego był to dla mnie minus. Głównie dlatego, że ta część jest jakby niesymetryczna, ona nie jest taka sama z jednej i z drugiej strony, ona po wewnętrznej stronie, jak patrzycie sobie na buta od góry, to po tej wewnętrznej stronie, czyli tutaj w tym miejscu, ma trochę więcej materiału. I to był punkt, który mnie się w moją stopę wbijał. On się wbijał centralnie jakby w to ścięgno między stopą a palcem dużym, jakby ten odcinek, no nie wiem, no wyobraźcie sobie po prostu tutaj palec i to mniej więcej w tym, w tym punkcie. I jedynym sposobem, żeby się tego pozbyć, było zluzowanie sznurówek, choć nie zawsze to działało i też nie zawsze to występowało, żebyśmy tutaj byli ze sobą szczerzy. To nie jest tak, że ja miałem zawsze takie bóle. One się głównie zdarzały, jak za mocno zawiązałem buta i to jest, no to jest bardzo duży minus jak dla mnie, natomiast też nie wiem, czy to występuje u każdego. No może to wynikać też z budowy mojej stopy, że akurat jest taka, a nie inna i, i ten but nie do końca się u mnie sprawdzał. Wydaje mi się też, że to może wynikać ze zbyt mm, płytkiego profilu, w sensie zbyt dużo pianki, zbyt mało przestrzeni między podeszwą a górną częścią cholewki i stąd mogły wynikać właśnie moje problemy, że w momencie, kiedy ten materiał się zginął, on mi się wbijał, no i powodował po dłuższym bieganiu jednak delikatny ucisk, no a co się potem w konsekwencji przekładało na, na ból. Minus numer dwa to coś związanego z cholewką, bo o ile łatwo wypompować tą wodę, i to jest plus, o tyle jednak oddychalność w tym bucie nie jest na jakimś super wysokim poziomie. Zdarzało mi się trochę w nim zagotować. Nie zawsze, no faktycznie te temperatury musiały być większe, żeby, żebym czuł się po prostu mało komfortowo, ale jednak, no to wynika głównie z małej ilości siatki w tym bucie, no bo jak popatrzycie, no to teoretycznie tej siatki tutaj nawet po bokach jest sporo, ale tam jest w środku to wszystko zabudowane i ta oddychalność już nie jest taka super, jakby mogło się wydawać, patrząc na tego buta. Tak naprawdę jedynym miejscem, gdzie to ciepło może uciekać, to jest miejsce przy palcach albo miejsce przy kostce, przy kołnierzu. I to są chyba dwa miejsca, gdzie faktycznie to powietrze mogłoby się wydostawać. Tak, poza tym jest dosyć mocno zabudowany, więc raczej chłodniejsze dni w moim przypadku. Wtedy lepiej się sprawdzał niż cieplejsze, ale no zawsze dodaję to, że to jest bardzo indywidualna kwestia, jeżeli chodzi o termikę w butach, więc To trzeba niestety, ale przeżyć samemu i przetestować na własnej skórze. A już jak jestem przy cholewce i kołnierzu, to jeszcze o nim wspomnę, bo to jest dla mnie też malutki minus. Właśnie sam kołnierz, bo on teoretycznie powinien się dobrze dopasowywać do stopy, ale podobnie jak było w wersji szóstej, tak i w wersji siódmej. W moim przypadku tak nie jest. W sensie zdarzało mi się, że coś mi do środka wpadało, mimo że powinno tam być tego miejsca e, mało, to jednak występowały takie sytuacje, a w momencie, kiedy wpadałem w kałużę po kostkę i ten materiał nasiąkał wodą, no to już tam nie było żadnego trzymania. W sensie to jakby w ogóle, jakby go nie było, to byłoby dokładnie tak samo, więc ten kołnierz to wydaje mi się można by było skasować. No on jest dla mnie jednak minusem. No i ostatnim minusem jest dla mnie bieżnik. Jest to dosyć znaczący minus, bo wspominałem już przy plusach, że będę o tym mówił i już powiem Wam, o co dokładnie chodzi. Jak popatrzycie sobie na budowę tego bieżnika, to zauważycie, że tak jak mówiłem, on w tylnej części jest po prostu mocno ścięty, natomiast przednia część jest taka obła. No i w momencie, kiedy ja zbiegając ląduję na śródstopiu, daje to odczucie małej stabilności i małego trzymania, bo się po prostu ten bieżnik potrafi ześlizgiwać. I o ile w takim sypkim terenie jakby to nie ma większego znaczenia, o tyle w momencie, kiedy zbiegałem po kamieniach, po skałach, po płaskiej nawierzchni, no to można było to poczuć. Najgorzej to było czuć, jak było mokro, bo to wtedy to trzymanie jest bardzo słabe i tam trzeba wtedy, ja musiałem po prostu bardzo uważać przy zbieganiu. Natomiast no, na suchym jest trochę lepiej, ale też nie ma szału, więc to warto też wziąć pod uwagę, że nie, na, nie w każdym terenie ten but się będzie dobrze sprawdzał. A, widzicie, ważna kwestia, zapomniałem. Drop osiem milimetrów, więc dla mnie całkiem spoko, mnie to tak, mnie starcza taki, jest dosyć bezpieczny. Natomiast jest duża waga, bo to jest ponad trzysta gramów. O ile dobrze pamiętam, na ekranie Wam się to wyświetli, to jest chyba w granicach trzystu trzydziestu gramów, więc dużo. No i faktycznie to czuć, w sensie czuć tego buta na stopach, więc jak ktoś chce mieć lżejszego, no to Wildhorse może nie być do końca dobrym rozwiązaniem. Wydaje mi się, że wynika to głównie z ilości pianki i z gęstości tej pianki, bo to ona daje takie wrażenie trochę ciążenia. No i przy dłuższym biegu, a robiłem maksymalnie w tym bucie chyba trzydzieści trzy kilometry, może troszkę mniej, no czułem lekkie zmęczenie na stopach. Jednak ta waga miała wpływ, więc no coś za coś. No ja też jestem lekkim biegaczem, mam słabe nogi, więc mogło to też wynikać, moje odczucia mogły wynikać właśnie z tego. Niemniej, no warto to wziąć pod uwagę. No i teraz mogę powiedzieć, że to tyle, co chciałem na jego temat powiedzieć. E, Mimo wszystko, mimo tych minusów, które jednak trochę mi ciążyły, uważam, jakby powtórzę to, co powiedziałem na samym początku, uważam, że to jest jeden z bardziej niedocenianych butów trailowych na rynku, bo to jest fajny model. Ja mimo wszystko, mimo tych minusów, które Wam wymieniłem, Bardzo lubiałem w nim biegać. Mówię lubiałem, bo teraz biegam w innych modelach, które testuję, ale bardzo dobrze się w nim czuję nadal. I myślę, że gdyby ktoś pytał mnie, czy warto w tym bucie biegać, odpowiedziałbym, to zależy, <laughs> czyli tak jak zawsze odpowiadam. No generalnie przede wszystkim trzeba tego buta zmierzyć i samemu ocenić, czy on nam pasuje, ale uważam, że warto na niego zwrócić uwagę przy wyborze modeli. To jest taki model z poziomu tych bardziej wszechstronnych, czyli można go zabrać do parku, do lasu, można w nim pojechać w góry, można w nim pojechać w Tatry, w Bieszczady. On sobie poradzi, oczywiście wszystko jest uzależnione od poziomu biegacza i tam dystansów i tak dalej, ale spokojnie myślę, że warto brać go pod uwagę. Tak jak mówiłem, to nie jest bardzo miękki but, więc też nie jest to but dla bardzo ciężkich osób. osiemdziesiąt pięć, maksymalnie dziewięćdziesiąt kilogramów, wydaje mi się nie więcej. Wśród pań no oczywiście trochę mniej, ale to też myślę tak do siedemdziesięciu kilogramów i też raczej więcej nie. Co do dystansów, to nie wiem, czy wspominałem, czy nie. Wydaje mi się maksymalnie do maratonu i też nie więcej, ale znów, jak ktoś się uprze, to i setkę w tym bucie pobiegnie. Tyle, bo pewnie znowu się rozgadałem. Jeżeli będziecie mieli jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście śmiało zadawajcie je w komentarzach. A ja się żegnam, bo czekają kolejne recenzje do nagrania, zmontowania i wypuszczenia dla Was. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach.